Szczęść Boże, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Kolejny dzień naszego życia, naszej pracy i spotkania ze Słowem. Komu służysz? O tym będzie dziś, serdecznie Was zapraszam. Z Ewangelii według świętego Łukasza. Gdy Jezus przyszedł do domu pewnego przywódcy faryzeuszów, aby w szabat spożyć posiłek, oni go śledzili. A oto zjawił się przed nim pewien człowiek chory na wodną puchlinę. Wtedy Jezus zapytał uczonych w prawie i faryzeuszów, czy wolno w szabat uzdrawiać, czy też nie. Lecz oni milczeli. On zaś dotknął go, uzdrowił i odprawił. A do nich rzekł: Któż z was, jeśli jego syn albo wół wpadnie do studni, nie wyciągnie go zaraz nawet w dzień szabatu? I nie zdołali mu na to odpowiedzieć. Nie pierwszy raz sytuacja trudna na styku służba, miłość, człowiek, prawo. Nasze życie też się gdzieś rozciąga pomiędzy takimi trudnościami, tak? Że czasem nie wiemy, co wybrać, po której stronie stanąć. Na szczęście w większości przypadków naszego życia aż takich dylematów nie ma. No ale po kolei. Popatrzmy w tekst Ewangelii. Mamy chorego człowieka na wodną puchlinę, mamy człowieka, który cierpi, tak? I jest Jezus, który może go uzdrowić w tym momencie. Ale dzieje się to wszystko w sobotę, w szabat. Czy uzdrowienie potraktować jako dar miłosierdzia, tego, że Bóg działa i przychodzi do człowieka, czy jako pracę? Już to w innym miejscu słyszeliśmy w Ewangelii, jak faryzeusze uczeni w prawie, w piśmie traktują uzdrowienia dokonywane przez Jezusa jako pracę. Więc nie wolno tego robić. Popatrzmy, jest cierpienie. Jest człowiek, który potrzebuje miłosierdzia. Jest szabat na cześć miłosiernego Boga Stworzyciela. Tu nie ma sprzeczności, bo Bóg, który kocha, przychodzi, aby zbawić, aby podnieść, aby dać nadzieję, aby dać nowe życie.
I czyni to wtedy, kiedy chce. Wtedy, kiedy trzeba. No a trzeba kiedy? Właśnie teraz. Są w życiu sytuacje, w których jest prawo czy miłość. Oczywiście tak przeciwstawionych kwestii zasadniczo może w naszej codzienności nie ma, tak? Ale komu służysz? Człowiekowi, który jest w potrzebie, czy prawu? I nie chodzi tu o prawo stanowione przez człowieka w tym wymiarze takim społecznym, tak? Prawu karnemu, tak? Czy w ogóle prawu. Chodzi bardziej w tym kontekście religijnym, tak? Czy potrafisz służyć człowiekowi, czy bardziej będziesz troszczyć się o poprawność doktryny, poprawność kultu, tradycji, zwyczajów, tak? Czy jesteś gotów, gotowa spieszyć z pomocą potrzebującemu, czy zostawisz tego potrzebującego w jego cierpieniu, no bo teraz masz wielkie jakieś aktywności religijne, duchowe. Oczywiście nie chodzi o to, żeby zaniedbywać modlitwę, liturgię, by jakoś tak luźno podchodzić do tych rzeczywistości. Nie. Ale kiedy są sytuacje, w których w tym momencie przychodzi człowiek potrzebujący, w tym momencie musisz zatrzymać się, może dłużej w pracy posiedzieć, bo twój znajomy ma problem i on teraz może o tym porozmawiać, bo jutro już ci nie powie. I troszkę stracisz z czasu swojej modlitwy osobistej na przykład. Czy to jest coś złego? Oczywiście, gdybyś próbował, próbowała codziennie tak robić i skracać modlitwę, no bo przecież muszę pomagać ludziom, to też nie byłoby zdrowe, tak? Ale jeżeli są takie sytuacje, że tu i teraz jesteśmy potrzebni, by człowiekowi służyć, to oby się nie okazało, że bardziej służymy swojej tradycji, swojemu prawu, jakimś zwyczajom, niż Bogu, który przychodzi do nas w tym potrzebującym człowieku. Miłość Boga i człowieka to się nie wyklucza, to wzajemnie się warunkuje. Jak możesz kochać Pana Boga, nie kochając ludzi? Ale też prawdziwie kochając człowieka, coraz bardziej człowiek, nawet jeśli jest niewierzący, będzie zbliżał się do Boga, który jest miłością. Komu służysz? Tradycji, prawu, zwyczajom, swojej obrzędowości, czy Bogu w potrzebującym człowieku? To jest bardzo, bardzo ważne. Ten tekst mówi jeszcze o jednej rzeczy, o wrażliwości serca.
Pan Jezus chce, żebyśmy mieli wrażliwe serce na biedę człowieka. Tak sobie myślę, wiecie, tak powiem od serca bardzo, tak, no nie wiem, czy to miałem mówić, czy nie. Ale gdyby ci wszyscy, którzy tak walczą, argumentując to wrażliwością na Boże sprawy, o te wszystkie sprawy liturgiczne, związane też z jakimiś zwyczajami katolickimi, żeby z taką samą determinacją kochali potrzebujących, kochali biednych, pijaków, prostytutki, ludzi z wykluczonych środowisk. Gdyby taką samą miłością i wrażliwością darzyli potrzebujących, świetny byłby nasz świat, a energia wielu poszłaby właśnie w dobro. Bracia i siostry, drodzy słuchacze tego słowobudzika, absolutnie tymi słowami nie mam zamiaru powiedzieć coś takiego, no to służmy tylko ludziom, bo to jest najważniejsze. Panu Bogu trzeba służyć, tak, ja Mu służę. Troszczę się o czas modlitwy osobistej, wspólnotowej, o piękno liturgii, to jest dla mnie ważne. Ale patrzę na to, do czego wzywa mnie Jezus w danym momencie. Dlatego duch misyjności, duch ewangelizacji jest pierwszy, bo chcę, żeby ludzie doświadczali Jezusa. A czasem no, muszę się ugiąć gdzieś w swoich zwyczajach, tak, czy w czymś też, co jest dla mnie ważne, tak, bo nie dam rady inaczej zanieść Jezusa, albo nie przyjmą Jezusa, tak. Troszczę się o modlitwę, o liturgię, o taką naszą wspólnotową, tak, bo też myślę o wspólnocie teraz, poprawność co do kościelności, tak, teologii, właściwej formacji. Ale pierwsze musi być pomoc potrzebującemu, spotkanie z człowiekiem, który ma konkretną biedę. Nie chodzi tylko o tych biednych materialnie. Chodzi o człowieka, który staje przede mną. I jeszcze raz pytam, komu służysz? Jeśli właściwie sobie to poukładamy w życiu i będziemy chcieli dzięki Duchowi Świętemu być jak Jezus, myśleć jak Jezus i działać jak Jezus, nie będzie żadnej wewnętrznej w nas wojny, bo wszystko po prostu będzie uporządkowane, zjednoczone, zharmonizowane. Takiej harmonii Wam życzę. Ale służ ludziom i służ Bogu na wzór Jezusa Chrystusa. Pozdrawiam Was. Dobrego dnia Wam życzę. Z Panem Bogiem.